Cześć kochani widzowie, witajcie w tej krótkiej zapowiedzi. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Was na nowy projekt, który miałem przyjemność przygotowywać wspólnie z Franciszkiem Sydorem z kanału Historia na blachę. Jest to kanał, na którym znajdziecie przeróżne ciekawostki związane z historią, historią współczesną, czy nawet geopolityką. Link do kanału znajduje się w opisie tego filmu i bardzo zachęcam Was do jego odwiedzenia. Wspólnie z twórcą kanału przygotowaliśmy dla Was listę dziesięciu mniej i bardziej znanych postaci historycznych, które według nas będą dla Was niezwykle ciekawe. Na temat każdej z nich przygotowaliśmy dwadzieścia interesujących faktów z życiorysu. Lista postaci wyświetla się teraz na ekranie i bardzo serdecznie zachęcam Was do pisania w komentarzu osoby, która jest według Was najbardziej interesująca, ponieważ to właśnie o niej wspólnie przygotujemy pierwszy odcinek, na który bardzo serdecznie zapraszam Was już drugiego maja. Nasze filmy będą pojawiać się w pierwszy i ostatni poniedziałek każdego miesiąca, tak na dobry początek tygodnia. dziesięć z dwudziestu faktów pojawi się na kanale Bliżej Historii, natomiast kolejne dziesięć będziecie mogli zobaczyć już na kanale Historia na blachę. Mam nadzieję, że projekt bardzo Wam się spodoba. Dzięki wielkie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.